Jeszcze nie wspomniałam o miłości. Miłość. Tak. Ona jedna nie podlega upływowi czasu. Trwa. Jeśli jest, jest wieczna. A jeśli jej nie ma, klepsydry oceanów toczą ziarna piasku. Księżyc nieustannie odmienia złotą twarz. Pociemniałym światłem ciągnie ogromny wiatr. Nie ma zmiłowania. Nie ma odkupienia. Nie ma nas. Nie ma. Nie ma.